I z przytupem. I uwaga, dotykają do podłogi cztery nogi i dwie ręce. Państwo młodzi są głównym jury. Która para zrobi to ostatnia, ta para odpada oczywiście. Cztery nogi, dwie ręce. Ale trzymamy się wspólnie razem. Para musi być parą, złączona musi być ta para. Musicie dotykać wzajemnie. Kto zrobił to ostatni? A więc, proszę Państwa, ex aequo. Wstajemy, tańczymy dalej. I uwaga, uwaga! I do parkietu dotykają dwie nogi, cztery ręce. Teraz to sam wyjdę zobaczyć. Która para ostatnia, ta odpada oczywiście. Państwo młodzi, pilnujcie. Pilnujcie, bo ja wszystkich nie upilnuję. Kto odpada tym razem? Para numer? Ta na środku. No dziękujemy bardzo. Wstajemy. Ta pani w tej sukience i z tym panem. Dziękujemy. Zostaliście wytypowani przez Państwa młodych. Gorące brawa dla tych Państwa. No niestety nie udało się. Ale tańczymy dalej. I uwaga, uwaga. Teraz do podłogi dotykają jedna noga i dwie ręce. I przypominam, że jest to konkurs na szybkość. Która para zrobi to ostatnia, ta para odpada. Jedna noga i dwie ręce. A rączki dwie gdzie? No chyba, no niestety. Gorące brawa dla tej pary, no. Jedna już odpadła, ale czekamy, jeszcze czekamy na figury. Czekamy na wspólne figury resztę. Zobaczymy, może ktoś jeszcze odpadnie. No dobrze, uznajemy, Piotruś? Uznajemy, tak? A więc tańczymy dalej, uwaga.
I uwaga, uwaga, teraz do parkietu. Troszkę ciszej. Dotykają tylko dwie nogi. Przypominam, że jest to konkurs na szybkość. Kto odpada? I imionka proszę, bo ja...
Ewelina.
Ewelina i Łukasz, tak? Zostali wytypowani. Gorące brawa dla nich. No niestety dziękujemy tym Państwu. I mamy dwa, cztery, cztery pary, proszę Państwa. Tańczymy, tańczymy dalej tej muzyczki. I uwaga, uwaga. Do podłogi dotykają tylko dwa pośladki i dwie ręce. Dwa pośladki i dwie ręce. Konkurs na szybkość. Prosimy o gorący doping dla tych Państwa. Naprawdę się starają. Dwa pośladki, tu mamy cztery. Cztery pośladki chyba raczej. Tu jest dobrze w miarę. Ale tutaj są nogi, nogi, nogi do góry muszą iść. O tak, już zupełnie inaczej. To spytam się Państwa młodych.
Każdy się podoba.
Widzę, że wszyscy bardzo ładne figury stworzyli, a więc ex aequo, tak? Tańczymy dalej, proszę Państwa. Prosimy o doping dla tych zawodników, coraz śmielsze figury robią. I uwaga, uwaga. A teraz do podłogi dotykają dwa kolanka i dwa łokcie. Dwa kolanka i dwa łokcie. Przypominam, że jest to konkurs na szybkość. Tutaj bardzo dobrze. Już jedna para na pewno super. No tutaj chyba nie uznamy, nie uznamy. To nie są tylko kolanka, nie są tylko łokcie. Jest coś więcej, proszę Państwa. <laughs> Dziękujemy tej parze. Dziękujemy, ale bardzo dzielnie walczyli, proszę Państwa. Gorące brawa dla nich. Wstajemy, proszę Państwa, wstajemy i tańczymy dalej. I uwaga, uwaga, do podłogi Tylko dwa pośladki. Proszę Państwa, już kolega mnie zagadał. Kto, kto odpada?
Środkowa, środkowa para.
I jak imię?
E, to będzie Martyna i ja, Arek.
Martyna i Jarek, gorące brawa, no niestety nie udało im się utrzymać tej pozycji. Dziękujemy bardzo i mamy finał w tym konkursie, proszę Państwa. Tańczymy, tańczymy w muzyczki. I uwaga, uwaga, proszę Państwa, będzie to finał tego konkursu. Zostaje na parkiecie tylko jedna nóżka. Przypominam, że jest to konkurs na szybkość. Jedna nóżka. Mamy zwycięską parę, proszę Państwa. Ta pani w srebrnej sukience i ten pan w tym garniturze siwym. Zawsze pani wygrywa, tak? Bardzo dobrze. Jednak trening czyni mistrza, jak to mówią. Proszę Państwa, a my w międzyczasie zapraszamy tutaj do nas świadków, świadków dzisiejszego wesela prosimy. Świadkowie otrzymują po głębokiej wazie.